Ej, mówisz kurwa coś o moim koledze, rozpierdolę cię, bo jesteś cwelem!
Bo jestem gruby, yo.
Ja jestem Japczan, Freestylu King, twoja suka! In mój dick, kurwo jebana, z angielskiego jestem słaby, lecz w ruchaniu dupek jestem kurwa niemrawy, żartowałem, jestem bardzo mrawy. Paulinka na mnie patrzy i ma jakieś kurwa obawy, że jestem chujem, że mam rzeżączkę, twoją starą kurwa napierdalam po rączce. <laughs> Fryta jem z sosem śmietanowym, twojej starej z dupy, kurwa lecą kozy, wariacie. Jestem tutaj, koksem na czacie, bo to mój stream, ja jestem Japczan, ze mną Wysocki i moja paczka, reszta gra for the king, ich stara to Made in Chin. <laughs> Dobra, przepraszam widzowie. Paulinka, o chuj ci chodzi? Czemu się do mnie plujesz?
Walę Winstona, w freestylu dobra forma.